Yy, twoja mama mówiła, że lubisz naturę. Mogę pokazać ci kilka fajnych trików.
Ech, skoro tak mówisz, Robert.
Ech, wiesz, że możesz mówić mi... Ech, nieważne.
Więc zabijamy ryby dla zabawy? Pff, podziękuję.
Wcale nie musimy ich zabijać. Możemy je złapać i wypuścić.
Super, więc dla zabawy robimy w nich dziury.
Dobra, dobra, zapomnijmy o rybach. A, hej, a znasz to? He? E, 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 dobra, to jednak głupia zabawa. E, a, a umiesz robić węzeł? A, nie tak! E, o, e, rąbanie drewna! A, spinaczka na drzewo! E, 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 rozpalanie ognia! E.
Tato, przestań zabijać! <laughs>
Nazwał mnie tatą.
Tak. <laughs>